Szczęść Boże, Piotr Krupa, zapraszam na Polski Punkt Widzenia. Dziś naszym gościem będzie pani Maria Koc, senator Prawa i Sprawiedliwości, kiedyś też wicemarszałek Senatu w poprzedniej kadencji. Szczęść Boże, dobry wieczór pani marszałek.
Szczęść Boże, dobry wieczór panie redaktorze, szczęść Boże, dobry wieczór państwu.
Wszystkie siły opozycyjne, Platforma Obywatelska, Koalicja yy, Obywatelska, choć to właściwie jeden twór, Polskie Stronnictwo Ludowe, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni, Nowa Lewica, także samorządowcy i senatorowie niezależni, tak siebie nazywają, ale są senatorami opozycyjnymi w Senacie, ogłosili odnowienie Paktu Senackiego. Paktu Senackiego, który dał opozycji większość w Izbie Wyższej. Czy Prawo i Sprawiedliwość obawia się, że znów może przegrać z tym paktem senackim?
No cóż, panie redaktorze, na pewno nie należy tego lekceważyć, bo cztery lata temu przegraliśmy z opozycją, która zawarła pakt senacki i niezależnie od programów, od różnic, jakie ich dzieliły, poszła z jednej listy, tak? No i to dało im niewielką, bo to trzeba powiedzieć, ale jednak przewagę w Senacie, dzięki czemu wybrali marszałka i wicemarszałków Senatu i tę większość zachowali. No, teraz chcą powtórzyć ten wybieg. To jest pewnego rodzaju strategia. Myślę, że opozycja bardzo boi się, że przegra wybory do Sejmu, więc chcieliby wygrać przynajmniej wybory do Senatu, no po to, aby mieć jakiś taki punkt w ogóle zaczepienia i działania. Tak jak teraz wykorzystują Senat do walki politycznej, wykorzystują do tego też kancelarię Senatu. Tak, chcieliby to pewnie też robić w przeszło-, w przyszłości. No, nie jest przecież tajemnicą, że Senat ciągle wkłada kij w szprychy rządzącym, tak? Przedłuża proces legislacyjny i tak jak powiedziałam, no, wykorzystuje całą machinę Senatu w walce politycznej, takiej bardzo brutalnej, więc no, zapewne chcą się zabezpieczyć na wypadek przegranej do Sejmu, żeby mieć chociaż tę większość w Senacie. Czy się im to uda? No nie będzie to takie proste, bo my mamy również swoje plany, swoje pomysły, na pewno będziemy walczyć, a nic nie jest takie oczywiste, jakby się państwu wydawało z tej większości senackiej, ponieważ oni myślą, że wygrają teraz jeszcze większą liczbą głosów, że będą mieć większą liczbę mandatów w Senacie. No my też to liczymy i też to analizujemy i na pewno będziemy skupiać uwagę na tych okręgach, gdzie sytuacja jest taka nie do końca jasna, tak? Bo jest część okręgów, gdzie Prawo i Sprawiedliwość ma zdecydowaną większość poparcia. Są okręgi, gdzie opozycja ma dużo większe poparcie niż PiS, ale są okręgi takie wahające się i my tam też skupimy naszą uwagę, tam też wystawimy bardzo dobrych kandydatów i będziemy walczyć do samego końca. A trzeba powiedzieć, panie redaktorze, szanowni państwo, że w tych ostatnich wyborach przed czterema laty w kilku okręgach senackich opozycja wygrała niewielką liczbą głosów. Czasami było to kilkaset głosów więcej kandydata opozycji, opozycji tego paktu senackiego nad kandydatem Prawa i Sprawiedliwości. Czasami było to tysiąc głosów, ale zważywszy, że w takim okręgu mieszka kilkaset tysięcy ludzi, to te kilkaset głosów, czy tysiąc głosów, czy tysiąc kilkaset głosów, to jest naprawdę bardzo mała liczba, więc
Bo pani marszałek, te wybory do Senatu są specyficzne, są jednomandatowe okręgi i w dwa tysiące dziewiętnastym przecież Prawo i Sprawiedliwość wygrało, bardzo mocno wygrało, bo to było przecież osiem milionów głosów, to było historyczne przecież zwycięstwo, ponad czterdzieści trzy procent poparcia, utrzymanie większości w Sejmie, a mimo wszystko przegrana w Senacie.
tak.
Jednomandatowe okręgi. Czy Prawo i Sprawiedliwość wyciągnęło wnioski w tym wymiarze może zaniedbań konkretnych nazwisk w konkretnych okręgach, że być może tam ktoś zbyt mało aktywnie prowadził tą kampanię? Czy te błędy zostały wyłuskane i czy one się nie powtórzą w kolejnej kadencji, w kolejnej, w kolejnych wyborach?
No, zrobimy wszystko, panie redaktorze, żeby te błędy się nie powtórzyły, bo myśmy tę sytuację bardzo dokładnie przeanalizowali. To nie jest tak, że tutaj jakąś swoją strategię ma tylko opozycja. My też mamy swoją, będziemy ją konsekwentnie wdrażać w życie, bo my też tę sytuację przeanalizowaliśmy i my widzimy, gdzie można było poprowadzić jeszcze bardziej intensywną kampanię i też w przyszłości postawić może bardziej wyrazistego kandydata, po to, żeby jednak zyskać tę przewagę nad kandydatem opozycji. Będziemy mieć też bardzo dobry, ciekawy program, w którym będziemy chcieli przekonać do siebie naszych wyborców, bo no, słabością tego paktu senackiego jest to, że łatwo jest obnażyć ich cel, bo ich celem nie jest działanie na rzecz Polski, realizacja jakiegoś wspólnego programu, bo tego programu nie ma. To jest tylko chęć zdobycia władzy dla władzy. No i o tym będziemy też mówić. My będziemy przedstawiać konkrety. A jakie konkrety mogą przedstawić ci, którzy podpisali ten pakt senacki, którzy znajdą się w tym pakcie senackim, skoro oni reprezentują przecież skrajnie różne partie, począwszy od Lewicy, poprzez Platformę Obywatelską, na chociażby skończywszy na Polskim Stronnictwie Ludowym. Przecież Platforma Obywatelska, która bardzo się zradykalizowała i skręciła na lewo, zapowiada, że jednym z pierwszych ich postulatów, gdyby nie daj Boże wygrali wybory, będzie wprowadzenie związków partnerskich jednopłciowych, będzie czy w ogóle związków partnerskich. No oni dążą do tego, aby wprowadzić w Polsce aborcję na życzenie i wiele innych takich też przecież postulatów ideologicznych. No to jak można połączyć tutaj te zapewnienia Polskiego Stronnictwa Ludowego, które chce udawać partię konserwatywną, z tym bardzo takim lewicowym, wręcz lewackim programem? Więc program
No zobaczymy też, jak to będzie wyglądać, bo dzisiaj mamy tylko deklarację odtworzenia tego paktu senackiego.
No więc właśnie, to jest tylko
Nie wiemy też, jaki będzie podział mandatów i czy też nie będzie kłótni o to, kto ile miejsc i kto który okręg dostanie.
to,
Ale pani senator, czy pani sobie wyobraża...
że najtrudniejsze jeszcze jest przed nimi. Dopiero na razie zadeklarowali współpracę, teraz będzie podział okręgów. No to nie będzie łatwe dla nich.
Pani senator, mamy takie zapowiedzi, że w ramach tego paktu senackiego wystartuje chociażby były rzecznik praw obywatelskich Adam Bodnar, też mecenas Roman Giertych. Wyobraża sobie pani taką izbę wyższą z takimi nazwiskami, które będą wspierać opozycję?
No trudno sobie wyobrazić Senat z takimi <laughs> nazwiskami, bo to są Roman Giertych, no, to jest postać już tak kontrowersyjna. A pan Bodnar, no cóż, no rzecznik, który miał być apolityczny, a okazuje się, że wcale nie ukrywa tych swoich, swoich politycznych przekonań, ciągot, no i będzie też chciał startować być może po tej stronie opozycji. No, Senat w tej kadencji, kiedy na jego czele stoi pan profesor Tomasz Grodzki, bardzo się zmienił. Bardzo ta praca w Senacie odbiega co by, od tego, co było wcześniej. Tu jest naprawdę pole takiej ostrej walki politycznej, dyskusji często takiej mało parlamentarnej, która przypomina to, co się dzieje w Sejmie, a Senat się zawsze wyróżniał jednak takim spokojem, merytoryczną dyskusją i pilnowaniem tego, aby te obyczaje w Senacie były jednak na, jak na najwyższym poziomie. To się zmieniło i teraz Senat niewiele odbiega od tego, co się dzieje w Sejmie. Ubolewamy nad tym, ale mamy nadzieję, że mimo wszystko w przyszłej kadencji będzie inaczej, że wróci taka normalność do Senatu, wróci taka normalna praca, powaga i rozwaga. I niezależnie od tego, kto będzie do tego, do tego Senatu, kto się dostanie, bo podejrzewam, że jeżeli wystartowałby Roman Giertych, no to, no to zwolennicy opozycji na niego zagłosują. Ale ważne, kto stoi na czele Senatu, kto układa pracę Senatu i kto strzeże tego porządku w Senacie. Jeżeli to będzie człowiek odpowiedzialny, jeżeli to będzie ktoś, kto będzie reprezentował Prawo i Sprawiedliwość, to na pewno wrócą te czasy, jakie były wcześniej, kiedy Senat był rzeczywiście taką izbą refleksji, spokoju, kultury i merytorycznej dyskusji.
No z tym ostatnio jest problem w tej Izbie Zadumy, bo tak Senat jest nazywany. Chociażby rzecznik małych i średnich przedsiębiorców Adam Abramowicz był uciszany przez wicemarszałka w sytuacji, gdy ma prawo występować w obronie małych i średnich przedsiębiorstw, przedsiębiorców, bo ma przecież ku temu prerogatywy. Pani senator, wspomniała pani o organizacji pracy Izby Wyższej Parlamentu. Pan marszałek Tomasz Grodzki. Dwa lata mijają od tego momentu, od którego pojawiają się pytania dotyczące formułowanych pod jego adresem oskarżeń o jego działalność, gdy był szefem szpitala, gdy był ordynatorem, gdy rzekomo miał przyjmować łapówki. Do dzisiaj się z tego właściwie nie wytłumaczył.
No nie wytłumaczył się, a ta afera dotyka szpitala, w którym pracował, bo słyszymy, że tam są już postawione zarzuty nie tylko właściwie innym osobom pracującym w tym szpitalu. Wiele osób zeznawało w, w śledztwie przeciwko panu profesorowi Tomaszowi Grodzkiemu. No i niezależnie od wszystkiego, no to jako senatorowie chcielibyśmy, aby ta sprawa została wyjaśniona, a najlepszym sposobem na jej wyjaśnienie byłoby to, żeby pan profesor zrzekł się immunitetu i po, po prostu e, walczył o dobre imię, skoro uważa, że jest niewinny. No to się nie dzieje, tak? Ukrywanie się za, za immunitetem no, jest pewną odwag- pewnym takim no, brakiem odwagi, tak? No ale tak jest i pewnie do końca kadencji tak będzie. Ciężko się z tym zgodzić, zgodzić, no ale taka jest rzeczywistość senacka w tej kadencji.
Jest wniosek o areszt dla Włodzimierza Karpińskiego, sekretarza miasta stołecznego Warszawy, byłego ministra skarbu w rządzie po P S L, w rządzie Donalda Tuska. Prokuratura zarzuca mu, stawia mu zarzuty korupcyjne. Chodzi o nieprawidłowości przy formułowaniu przetargów w Warszawie na utylizację śmieci. Chodzi o milionowe przetargi. To jest kolejna postać związana i z Rafałem Trzaskowskim, i z Platformą Obywatelską, która została zatrzymana w tej sprawie. Wcześniej to też był wiceminister skarbu. Jak pani ocenia tą całą sytuację? Dziś miała być rano konferencja, odbyła się konferencja prasowa warszawskiego ratusza. Miał na być na niej na Ursynowie prezydent Rafał Trzaskowski. Nie pojawił się na tej konferencji, pomimo wcześniejszych zapowiedzi. Obawia się pytań dotyczących jego najbliższych współpracowników i tej wielkiej afery. Niektórzy twierdzą, że może być większa niż afera reprywatyzacyjna.
No, widocznie stchórzył, no, skoro nie, przy, nie przybył na tę konferencję. Zresztą no, czytamy w prasie, w mediach pojawiają się takie doniesienia, o tym zresztą mówią radni Warszawy, że pan prezydent bardzo rzadko bywa i w ratuszu, i na sesjach Rady Warszawy, więc nie wiem, w jakim stopniu jest zainteresowany tym, co się dzieje w mieście. Bardziej wydaje się, że pociąga go polityka krajowa. On jeździ po całym kraju, spotyka się w różnych miastach z mieszkańcami, jeździ za granicę. Był parę miesięcy temu bodajże w Argentynie na zjeździe tej organizacji, organizacji C czterdzieści, która postuluje, aby mieszkańcy miasta zaprzestali jedzenia mięsa, czy też kupowania nowych ubrań i jeżdżenia samochodami. Więc no, nie ma czasu na zarządzanie stolicą, a wtedy w stolicy dzieją się takie rzeczy, jakie się dzieją. I kolejna afera, widzimy, że wyszła na światło dzienne. No i są poważne zarzuty wobec tego pana Włodzimierza K. Zarzuca mu się przyjęcie łapówki w wysokości bodajże pięciu milionów złotych. To są, to, to jest bardzo poważna afera związana z, chyba z, z, ze, śmie-, ze śmieciami w Warszawie. No ale to wydaje się, że ten program Cela Plus, o którym mówił Donald Tusk, już się realizuje i dotyczy, no właśnie, no tych, którzy rzeczywiście mają coś za kołnierzem, tak? A tymi ludźmi, którzy mają coś za kołnierzem, no okazuje się, że są ludzie z Platformy Obywatelskiej. No niedawno pan Nowak, prawda, który, któremu też postawiono bardzo poważne zarzuty i nie tylko prokuratura w Polsce, ale przecież śledztwo prowadziła też prokuratura na Ukrainie i tam właściwie te zarzuty bardzo poważne się pojawiły. No i teraz kolejni politycy ważni, prominentni Platformy Obywatelskiej, więc ten program, o którym Tusk mówił, jest realizowany, no ale no, prokuratura niezależna, Centralne Biuro Antykorupcyjne prowadzą swoje dochodzenia. Sprawy są w toku, miejmy nadzieję, że sądy sprawiedliwie do tych spraw podejdą, a nie będą realizowały doktryny Neumanna, która mówi, jak jesteś z nami, to żaden sąd ci nie zrobi krzywdy.
Zdaje się, że mamy już jeden z głównych tematów dyskusji politycznej, programowej ze strony Platformy Obywatelskiej. Donald Tusk wczoraj zapowiedział wsparcie mieszkalnictwa. Pro, proponuje kredyt zero procent na pierwsze mieszkanie dla osób do czterdziestego piątego roku życia. Banki mają nie zarabiać na odsetkach. Proponuje też dopłaty do czynszu, do najmu sześćset złotych miesięcznie. I takie mocne hasło wypowiada Donald Tusk: mieszkanie prawem, a nie towarem. Być chyba wielu liberałów związanych z Platformą się łapie za głowę, bo to raczej hasło związane bardzo mocno z lewicowymi ugrupowaniami. Na ile realne są te obietnice ze strony Donalda Tuska i właściwie dla kogo one są skierowane? Czy dla Polaków? Bo lewica już głośno mówi, że takie propozycje to jest właściwie umocnienie deweloperów, a także tych osób, które zarabiają na wynajmie mieszkań.
No panie redaktorze, przecież Donald Tusk nie wierzy w to, co mówi. On to mówi po to, aby wygrać wybory, aby omamić ludzi, aby no pokazać, że jakiś tam program mają. To jest hasło Lewicy, a właściwie partii Razem, tak, że mieszkanie prawem, a nie towarem. I on im to hasło po prostu najzwyczajniej ukradł. I nawet jeden z ekonomistów napisał, no to jest hasło partii Razem, więc po co ja mam głosować na Platformę Obywatelską? No to będę głosował na partię Razem, która to hasło wymyśliła i jakiś tam ma pomysł na jego realizację. No po prostu Donald Tusk jak ten tonący brzytwy się chwyta, czepia się właściwie wszystkiego, aby tylko omamić ludzi i wmówić im, że takie działanie jest możliwe. No ekonomiści zmiażdżyli ten pomysł, bo który bank udzieli kredytu, jeżeli ten kredyt będzie na zero procent, tak? A jeżeli ktoś miałby te procenty spłacać, czyli co, budżet państwa, no to będzie koszt nie czterech miliardów, a kilkudziesięciu miliardów złotych w skali roku. To co wtedy powiedzą ci, którzy wzięli już kredyty hipoteczne i płacą procenty? Oni będą musieli się składać na tych, którzy kupią według nowego programu mieszkanie i procentów płacić nie będą. No to, to wielkie wzburzenie społeczne wywoła, to będzie wielka niesprawiedliwość. A tak naprawdę problem jest nie w popycie na mieszkania, bo popyt na mieszkanie jest duży, w podaży jest problem i tutaj należy uwagę od tego programu mieszkanie.
No właśnie, pani marszałek, no bo to jest jednak, był program, miał być program Mieszkanie Plus. Sam prezes Prawa i Sprawiedliwości przyznał się do porażki w tym wymiarze. Mówił, że oddano do użytku mniej niż dwadzieścia tysięcy mieszkań, w budowie jest około czterdziestu tysięcy mieszkań, a według różnych szacunków w Polsce może nawet brakować dwa miliony lokali mieszkalnych. Czy to być może ta oferta Platformy Obywatelskiej nie zachęci tych wyborców Prawa i Sprawiedliwości, którzy się zawiedli na tych deklaracjach Zjednoczonej Prawicy, że problem mieszkalnictwa w Polsce zostanie rozwiązany?
Nie, no bo ludzie, którzy choć trochę tak interesują się tą sprawą, to wiedzą, że taki program nie rozwiąże problemu, bo mieszkań od tego nie przybędzie. One się po prostu staną droższe. Deweloperzy będą budować tyle, ile budują, ale po prostu będą podnosić ceny i mieszkanie stanie się jeszcze droższe, jeszcze mniej osiągalne dla przeciętnego człowieka. Po prostu muszą, musi być konkurencja dla deweloperów i tutaj największym, największym takim, myślę, działaniem będzie skutecznym budowa mieszkań czynszowych. I tutaj myślę, że ten program, który jest już wprowadzony i, i który pro, po, proponuje te społeczne inicjatywy mieszkaniowe, on już jest w wielu miastach na takim już konkretnym etapie wdrażania. On może właśnie przynieść rozwiązanie, bo On będzie wspierał miasta w budowie mieszkań czynszowych, a mieszkanie czynszowe to będzie takie mieszkanie, do którego człowiek będzie mógł wejść, płacić czynsz z jakąś tam opcją w przyszłości dojścia do własności, ale nie będzie mógł, nie będzie musiał brać drogich kredytów w banku. I w momencie, kiedy takie mieszkania czynszowe się pojawią, to wtedy deweloperzy również, mając konkurencję, będą musieli trochę zejść z ceny, bo te ceny są po prostu też w wielu przypadkach sztucznie windowane do góry. A taki program, który spowoduje, że kredyty będą łatwiej dostępne, no to spowoduje, że ceny po prostu pójdą w górę. No, mieszkań od tego nie przybędzie, problem na pewno nie będzie rozwiązany. Jest to typowe hasło populistyczne, skierowane do tych, którzy się mniej interesują, mniej interesują tematem. No, pewnie do takiego bardzo twardego elektoratu Platformy Obywatelskiej, który też już jest zmęczony tą, tą taką mową nienawiści Platformy. Oni też chcą jakiegoś przynajmniej szkicu programu, tak? No bo chcą też, rozmawiając w dyskusjach, mówić, no jakiś tam program mamy, tak? No więc Tusk program, ten program stara się przedstawić, chociaż on tak większego sensu tak naprawdę nie ma.
I tu musimy postawić kropkę, pani marszałek, bo bardzo dziękuję za rozmowę. Moim państwa gościem był pani, była pani senator Maria Koc, senator Prawa i Sprawiedliwości, kiedyś wicemarszałek Senatu.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dobranoc Państwu.
A Polski Punkt Widzenia jutro o stałej porze. Do zobaczenia z Panem Bogiem.